A ty ciągle w tym jesteś, łudząc się, że dając z siebie wszystko, dostaniesz to, czego pragniesz, czyli tą miłość i poczucie bezpieczeństwa, której jesteś głodna. Oczywiście może być też taka sytuacja w drugą stronę, drodzy panowie, natomiast jeśli jesteś w tak dziwnym układzie i tak naprawdę utraciłaś swoją godność, szacunek do siebie, pozwoliłaś na to, by ktoś traktował cię kompletnie bez szacunku, niby mówiąc, że przecież zgodziłaś się na to, tylko nie wiedząc, jak bardzo ty wewnętrznie cierpisz, to chcę ci powiedzieć, że dopóty, dopóki nie podejmiesz decyzji o zakończeniu tego układu, o odejściu z tego w imię miłości do siebie, to nie będziesz w stanie tak naprawdę żyć, być szczęśliwa i otworzyć się na relacje z kimś innym, kto może dać ci dużo miłości.